Hej, Wirgliusz wita was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Golden Sun. I w jaskini Altmiller, moi drodzy, powinniście zauważyć jedną konkretną rzecz. Już teraz. Widzicie? Im głębiej bowiem brniemy w tą jaskinię, tym ciemniejsza ona jest. Moi drodzy, to jest pierwsza jaskinia w świecie Golden Sun, na której ścianach nikt nie umieścił żadnych pochodni. Tak więc jedynym źródłem światła, magicznym sposobem jesteśmy my. Pomimo tego, że nikt z nas zdaje się żadnej pochodni nie trzymać, mogę nawet sprawdzić specjalnie w ekwipunku, no mamy gwiazdę Marsa, która, nie wiem, może się świeci. Być może nasza własna psienergia sprawia, że jesteśmy w stanie widzieć dalej niż czubek własnego nosa. Sprawia, że jesteśmy w stanie widzieć tak naprawdę cokolwiek w tej jaskini. I tutaj już, gdzie o ile tutaj jeszcze widzieliśmy wszyściutko, wszyściuteńko, golem to tak naprawdę zwyczajny przeciwnik żywiołu ziemi oczywiście. Tak więc ataki ziemne, takie jak na przykład śmiertelna groźba, nie będą zadawały mu zbyt dużych obrażeń. Jednakże tutaj właśnie macie okazję obejrzeć sobie specjalny efekt śmiertelnej groźby. Właśnie pozbawiliśmy golema życia. Jak już wspominałem, istnieje naprawdę niewielka szansa na to, że atak ten się powiedzie, jednak czasami się powodzi. I wtedy jest naprawdę miło. Bossów raczej tak wykańczać nie możemy, jednak jeżeli walczymy z jakimiś przeciwnikami, to w ten czas albo Izak, albo Iwan mają szansę na zlikwidowanie tego przeciwnika jednym ciosem, bez względu na to, ile życia mu zostało. Naprawdę miłe. Kontynuując jednak, tutaj jesteśmy w stanie zobaczyć, co znajduje się w jaskini. Jest to po prostu troszeczkę przyciemnione. Dalej jednak nie widzimy absolutnie nic, tylko i wyłącznie wszystko, co znajduje się w tej elipsie wokół nas i wokół źródeł światła. Możemy jednak sobie troszeczkę dopomóc, albowiem psienergia ujawni, nie tylko ujawnia ukryte rzeczy, ale również wszystko, wszyściutko wokół nas, bez względu na to, czy jest ciemno, czy jasno. Dzięki temu właśnie jesteśmy w stanie zobaczyć znacznie więcej niż normalnie. Przyda nam się to niebywale już w tych pomieszczeniach. No i z racji tego, że skrzynka ta stoi tak bezczelnie na widoku, łatwo się domyślić, że jest to najzwyczajniej w świecie mimik. Jeśli tylko sprawdzę, czy tutaj nic nie ma. Nie ma. Ustawię sobie dżiny, ponieważ czemu nie?
I wpadnę w jakąś walkę z magicznym gnomem i czym jeszcze raz? Jest to ogólnie nowy przeciwnik, zdaję sobie z tego sprawę. No, było całkiem nieźle. Wikt? Ha, jego nazwa nie została przetłumaczona. Nie mogła zostać przetłumaczona. I pomimo tego, iż White, bo domyślam się, że tak powinno być to wymawiane, jest najprawdopodobniej nieumarłym, właśnie odebraliśmy mu jego duszę, której teoretycznie mieć nie powinien. Świetnie! I zabierzmy się za walkę z mimikiem. Naprawdę czasem bardzo łatwo jest stwierdzić, która ze skrzyń jest mimikiem, a która nie. No ta na przykład wygląda na mimika. W jaskini jest ciemno, jest dosłownie kilka źródeł światła w całej lokacji i akurat tak się zdarzyło, że w jednym z nich stoi sobie piękna, czerwona, nęcąca skrzyneczka. To jest zbyt oczywiste. Doprawdy, zbyt oczywiste. Tak, i animacja osądu jest uważana przez wielu fanów serii za najlepiej wyglądającą animację przyzwania z pierwszej części Golden Suna. I myślę, że przyznam wam tu rację. Osąd to naprawdę ciekawa animacja, bardzo fajnie wygląda. Czy najlepsza? Być może tak. Być może nawet posunąłbym się do tego, by nazwać ją najlepszą animacją przyzwania. W jaskini również możemy znaleźć robaki. Nie są to zbyt potężni przeciwnicy. Właściwie spełniają one podobną rolę co pszczoły w lesie czy pasożyty w pierwszych lokacjach. Jest to najzwyklejszy w świecie przeciwnik, który ma nam utrudniać życie. Domyślam się, że potrafi zatruć, ale mi się to nie przydarzyło. Zazwyczaj eliminuję ich, zanim jeszcze nastanie ich tura. Tak więc z pomocą psajnergii ujawni będziemy sobie chodzić po tej jaskini. W tej jaskini nie ma żadnych ukrytych rzeczy, więc oprócz tej jednej rzeczy mocno ukrytej, albowiem nasza nawet psajnergia ujawni nie jest w stanie zidentyfikować tej leżącej tu kłody. Okej. Ty widzisz mnie? O, znaczy nie powiedziałbym. Ktoś tam jest. Okryty psajnergią. Więc nasze postacie wyczuwają psajnergię.
Znasz psajnergię i mnie widzisz? Chwila, nie chowaj się. Nawet jeśli gdybym chciał się pokazać, jak widzisz, nie potrafię się ruszyć. Trochę drgasz, ale... Co masz na myśli mówiąc, jak widzisz, jesteś niewidzialny? I to mi się podoba. Postać ta jest niewidzialna, więc nasze postaci, nasi bohaterowie również zobaczyć tej osoby nie mogą. Jednakże najwyraźniej używa psajnergii w celu ukrycia samego siebie. Tak więc jesteśmy w stanie, nasi bohaterowie oczywiście są w stanie wyczuć psajnergię, której używa. Tak samo jak wyczuwają psajnergię używaną przez Iwana, kiedy ten próbuje odczytać czyjeś myśli. Bardzo mi się to podoba. Tak, pobiegłem po mój wywar i upadłem. Wywar? Co to za wywar? To jest dosyć istotna rozmowa, więc... Nie zrozumielibyście nawet, gdybym wam powiedział, a psiek! <coughs> Oj, cierpi. Twoje życie jest zależne od tego wywaru, co? Tak, to prawda. Możecie coś dla mnie zrobić? Mhm, brzmi podejrzanie. No ależ oczywiście. Głęboko w jaskini. No, gdzie by inaczej? Do licha ciężkiego myślicie, że po co tu wlazłem? Co? Jest tam gdzieś tam lekarstwo tam? Tam, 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 tam. Sprytne, nie? Muszę wam powiedzieć, jak to znaleźć. Nie. Jestem z tobą, Izak. Nie ufam tym, którzy się ukrywają. Powiedział, że nie może się ruszyć nawet gdyby chciał, tak? Ktoś potrzebuje pomocy. To naturalne. A, czyli jest 2 na 2, tak? Dobra, aby uniknąć wewnętrznych No, 3 na 2 nie ma sprawy. 4 do 0. Zgadzamy się. Pomóżmy biednemu, niewidzialnemu jegomościowi. Chyba. Co musimy zrobić, aby dostać wywar? I to jest bardzo istotne. Jeżeli pomijaliście jakieś dialogi z przyzwyczajenia wcześniej, to nie powinniście. Ale jeżeli tak robiliście jednak, <clears throat> to tutaj powinniście naprawdę <clears throat> wysłuchać tego człowieka. Po pierwsze musicie iść głębiej do jaskini. Tyle załapałem. Znajdziecie 5 kamieni wystających z ziemi. Obróćcie kamienie w prawą i lewą stronę. Jeśli obrócicie je w odpowiedniej kolejności, to pojawi się 5 kolorowych świateł. Kolorowe światło? Brzmi dziwnie. Światła nie mogą być kolorowe. Co ty chrzanisz? Racja! Światła pojawiają się na ścianie.
Będzie 5 kolorów. Niebieski, zielony, biały, czerwony i żółty. Trochę pomieszałem kolejność, ale to się nie liczy. Przekręć kamieniami zgodnie z kolejnością tych kolorów. Racja. Kręcić kamieniami zgodnie z kolorami światła. Niebieskie światło przypada na kamień całkiem po lewej. No i niestety Gareth został tutaj absolutnie zignorowany. Po kolei następne kamienie to zielony, biały, żółty i czerwony. Kiedy zobaczycie światło, obróćcie odpowiedni kamień. Więc według kolejności z lewej do prawej kolor jest niebieski, zielony, biały, żółty i czerwony. I zapisałem sobie te kolory już wcześniej, żeby mi się to nie merdało. Dokładnie! Jeśli zrobisz to prawidłowo, <laughs> otworzą się ukryte drzwi. Drzwi? Gdzieś głęboko w jaskini? Kto je tam dał? Starożytna cywilizacja dawno temu, przed tym jak zniknęli. O, pośpieszcie się! Nie wiem, dlaczego zawsze wyobrażałem sobie tego człowieka mówiącego bardzo szybko, pomimo tego, że naprawdę nie ma już energii. Wygląda na to, że cierpi. Ale lepiej znajdźmy tę jaskinię. Jak to znajdźmy jaskinię? Jesteśmy w jaskini. Mija, skup się! Kobieto. Jeśli nie zdobędą tego wywaru, ja... A nie, nie mam sklerozy. Ach, dobra. Czekaj! Słucham. Wywar jest na stole za drzwiami. Nie domyśliłem się. Myślałem, że mam przejść przez te drzwi od tak sobie, a wywar znaleźć gdzie indziej. I spójrzcie! Wejście i wyjście! Pójdźmy sobie do niego. Ups. I tutaj kolejna istotna rzecz. Ale to już po walce. To zostawiam. Rzadko kiedy tak się dzieje. Okej, cięcie. Dobra, nie cięcie, ponieważ 5 razy z rzędu. 5 razy z rzędu, moi drodzy. Niesamowite. I kiedy wpadłem w walkę, chciałem powiedzieć, że kiedy przeciwnicy nas atakują, dosłownie na ułamek sekundy ekran cały się rozjaśnia i widzimy wszystko wokół siebie. Więc czasami, jeżeli nie jesteśmy pewni tego, gdzie się udać, powinniśmy pochodzić chwilkę i rozjaśni nam się cała plansza. Tutaj, kiedy wpadaliśmy w tą walkę, zdążyliśmy zauważyć, iż droga jest zablokowana z tej strony, a więc musimy przejść przez cały ten pokój i nie mylić psinergii, aby dostać się gdziekolwiek. To jest droga opcjonalna i prowadzi tylko i wyłącznie do szkatułki, ale szkatułka ta zawiera flakonik, który może okazać się przedmiotem całkiem przydatnym. W końcu odnawia 500 No i odnawia 500 punktów życia, więc to jest zawsze przydatny przedmiot. I w tej jaskini ogólnie nie ma może zbyt wielu ukrytych rzeczy, ale zawsze warto się Troszeczkę poprzechadzać. Tutaj widzimy złego gargulca. Podobnego przeciwnika mieliśmy okazję zobaczyć na statku płynącym do Tolbi. Po morzu Karagol, naprawdę wybaczcie, ale nie pamiętam nazwy tego morza, nie jestem w stanie go sobie zapamiętać. No i Iwan popadł w złudzenie, co oznacza, że nie będzie w stanie celnie atakować. A pomimo tego to zrobił. Tutaj naprawdę jesteście w stanie zobaczyć, że złudzenie jest mocno takie sobie, ale to mocno takie sobie. No i gargulec, proszę bardzo, nic niezwykłego. Droga tutaj też jest zablokowana. Co jakiś czas warto jest używać ujawni, chociażby po to, aby sprawdzić, czy gdzieś w rogu nie czai się szkatułetka. Okej, w tej walce dwa razy pod rząd pierwszy wystartował Iwan i dwa razy pod rząd pozbawił przeciwnika jego duszy. To również się zbyt często nie zdarza, ale nie chcę zostawiać wszystkich walk tylko dlatego, że istnieje możliwość tego, iż pojawi się jakiś efekt niesamowity. I wiecie co? Na sekundkę się jeszcze wrócę do poprzedniej lokacji, ponieważ wydaje mi się, iż można tam znaleźć jeszcze jedną rzecz. W porządku? Jeżeli się mylę, wytnę całą tą podróż i pojawię się z powrotem tutaj. Jeżeli się nie mylę, pokażę wam miejsce, w którym znajduje się ta skrzynka.